Dzień dobry, Edyta Krześniak, TVN się kłania.
Miałam nadzieję po prostu, że telewizja mi pomoże, tak?
No ale ma pani prawniczkę.
Mam prawniczkę, mam niby sądy, mam niby policję, którzy po prostu nie są w stanie mi pomóc.
Witam, żaden przelew do tej pory nie doszedł. Kolejny brak płatności, proszę o pilny kontakt, proszę o telefon, dzwonię prawie codziennie od paru tygodni, miała pani oddzwonić już dawno.
Ciemna strona wynajmu, proszę sobie obejrzeć i zobaczyć, co ludzie potrafią zrobić z czyjąś własnością, z czyimś majątkiem i z dorobkiem życia.
Z powodów finansowych pani Izabela wynajęła swoje blisko 100-metrowe dwupoziomowe mieszkanie w Lublinie i przeprowadziła się do mniejszego. Jednak zamiast oczekiwanej poprawy stopy życiowej wpadła w kłopoty i ponosi coraz większe straty finansowe.
Zalega pani za czynsz od ilu miesięcy?
Kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień to mamy 10 i w tym momencie 7, 17 czynsz.
A czy przekazywała pani informację, z jakiego powodu nie może płacić?
Nie ma w ogóle rozmowy, nawet jeżeli zapyta ją człowiek, czy ma pieniądze, czy nie ma odpowiedzi.
Mama wystawiła ogłoszenie, no i tam zgłosiło się parę chętnych do wynajmu mieszkania, no i pani wyszła tak jakby najlepiej.
Podjechali Mercedesem i stwierdziła, prezentowali się dobrze, stwierdziłam, że po prostu będą Tak, będą w stanie po prostu uiszczać płatności.
Wypłacalni.
Osoba zadbana, uśmiechnięta, prowadząca swoją własną działalność i w Radomiu, Lublinie również. Jeszcze dodatkowo upomniała trochę mamę, że są okna nieumyte. No i tak mówię, jejku, no to chyba fajna wynajmująca, jak taka porządna i czysta.
Będzie dbać o mieszkanie.
No pewnie.
Podpisałam umowę i pożałowałam zaraz po podpisaniu. Problemy z płatnościami zaczęły się w pierwszym miesiącu już od momentu, kiedy się wprowadzili. Opóźnienia, brak płatności za media.
Wypowiedziałyśmy umowę w sposób listowny i ona powiedziała, że umowa została źle wypowiedziana i tak dalej, więc przyszłyśmy do niej z mamą osobiście. A ona wtedy, to co mnie bardzo zdziwiło, powiedziała, że jej się tu bardzo dobrze mieszka i ona się nie zamierza wyprowadzać.
Z chwilą podpisania umowy najmu pani Izabela straciła dostęp do mieszkania. Najemczyni bez jej zgody wymieniła w drzwiach zamki oraz przestała płacić uzgodniony czynsz i respektować inne warunki umowy. Łącznie już 3 razy na miejsce wzywana była policja.
Czy to jest tak, że policja w kwestii dzikich lokatorów jest bezradna tak naprawdę?
Jeżeli właściciel chce pozbyć się dzikich lokatorów, to tylko i wyłącznie tutaj decyzja sądu o eksmisji. Na tym etapie nie mamy żadnych uprawnień, aby podjąć się usunięcia takiej osoby z mieszkania.
Dzień dobry pani. Pani mi otworzy?
A w jakim celu? Jeszcze raz.
No chciałabym pani zaproponować, bo mam mieszkanie do obejrzenia, które znalazłam na internecie.
To pani Izabela, tak?
Tak, pani Izabela, tak. Wpuści mnie pani?
Ja mogę wyjść do pani, dobrze? Bo muszę się ubrać.
Dobrze, dobrze, to ja poczekam. Mhm.
Dobrze?
Dobrze.
Jest to osoba, z którą się zupełnie nie dało dogadać. Nie przyjęła żadnego kompromisu, jeżeli chodzi o kwestię wyprowadzenia się. Ona to mieszkanie potraktowała jak swoje.
No dzień dobry pani.